Hej, jestem Nina. Jeśli mnie nie znacie, to jestem tancerką. Jestem aktualnie w Monachium na studiach. Jestem też w szkole baletowej w Warszawie, więc robię dwie szkoły naraz. Jeśli chcecie więcej o mnie wiedzieć, to zapraszam właśnie na mojego Instagrama lub YouTube'a, ale nie o tym. Słuchajcie, wpadłam na pomysł razem z Wami w sumie, ponieważ jestem właśnie po zajęciach z ćwiczenia na stopy online i wpadłam na pomysł, żeby może zrobić razem ze mną takie zajęcia online w formie prywatnej jakby grupy na Instagramie w formie live'a, który odbędzie się już w czwartek, 13.07 o godzinie 17. Zrobimy pilates i mamy taki plan, żeby zrobić jakby taką serię zajęć. Na razie zrobimy 5 takich zajęć. Później może jeśli ktoś będzie chciał zrobić więcej, to będzie 10. Jak jakby trzymać formę w czasie wakacji, co takiego zrobić, czyli wiecie, takie luźne zajęcia typu pilates, typu jakby moja choreografia i będziemy później ćwiczyć nad solówkami, nad improwizacją, będziemy robić też jazzową choreografię, będziemy robić też jogę, albo też mamy w planach zajęcia właśnie na plecy, na wzmocnienie pleców, na wykręcenie, na stopy. Jest bardzo dużo rzeczy, nad którymi możemy popracować i ja już się nie mogę doczekać, jak Was zobaczę. Spokojnie, wszystkie zajęcia będą zapisane, czyli możecie do nich albo wracać, albo jeśli na przykład w tym czasie będziecie robić coś innego, możecie po prostu je nadrobić, kiedy będziecie tylko chcieli, ponieważ te wszystkie zajęcia będą zapisane i będą dostępne przez cały czas trwania projektu. W planach jest jeszcze zrobienie jednych zajęć po angielsku, żeby mogła tak Was wprowadzić taki trochę angielski język tańca, żeby pokazać Wam, że to nie jest tak naprawdę nic strasznego. Jeśli jesteście zainteresowani takimi warsztatami, czyli to są jakby 5 spotkań w formie właśnie na Instagramie, prywatnej grupki, gdzie będziemy się razem fajnie bawić, to właśnie pisz do mnie na Instagramie w DM-ach, czyli w tej prywatnej wiadomości. Już nie mogę doczekać, jak się zobaczymy i co? Buziaki!